Serbowie wybrali. Tegoroczną pesmę za Eurowizję wygrywa Princ z piosenką Mila, którą usłyszymy w Bazylei. Zanim jednak przejdziemy do jej oceny, pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, łapkach w górę, zostawieniu komentarza, włączcie też powiadomienia, bo jeszcze trochę tych piosenek do oceny nam zostało i chyba będzie warto. Niemniej jednak, zaczynamy. No róża, róża czerwona, tak jakby to Aldona Orłowska śpiewała.
Jest to troszeczkę zaskoczenie, że akurat wygrał Princ, ponieważ nie był wśród głównych faworytów. No ale z racji, że główni faworyci troszeczkę zawiedli występami, było to w jakiś sposób na pewno do przewidzenia.
Mały książę na księżycu. Ten księżyc to chyba od tych drag queen, co to drugie miejsce zajęły.
Okej, czyli chłop zlatuje na księżycu, a w tle jest księżyc. To jest incepcja księżycowa.
Okej, widzę, że w tym roku mamy manię wiszenia na jakichś przedmiotach lub po prostu bycia podwieszonym. Tak jak na przykład Erika Wickman, Justyna Steczkowska.
Boże, ale ma łapsko. Wow, super. No dobra, no czyli pan będzie na pewno szczuć <laughs> wyglądem. Ładny ma głos, to chyba tyle będzie z pozytywów jak na razie. Znaczy, no pozytywem może być jeszcze jego wygląd, tak? Myślę, że wielu osobom może przypaść do gustu.
Brzmi to bardzo typowo bałkańsko, typowe instrumenty, jak w każdej piosence bałkańskiej. To jest tak naprawdę taki generator bałkańskich ballad. To jest dosłownie to samo, zawsze w każdej tego typu balladzie. Takie instrumenty, tego typu konstrukcja utworu, wszystko to samo. Nic nowego.
Czuję się, jakbym jechał windą. I coś sobie grało w tle. Zupełnie nieangażujące w obrazku, nieangażujące muzycznie. Wokalnie jest bardzo dobrze, ale to nie jest The Voice of Eurovision, tylko to jest Eurovision Song Contest. I oczywiście świetny wokal powinien być podstawą, ale bazą jest piosenka.
Nie, i te obrzydliwe są te wizualizacje. Teraz on co, będzie całować ziemię? A, okej, jest konflikt taneczny na szarfie. Znaczy, podziwiam, szanuję, jakbym ja się tak kręcił głową w dół, to torsja by nastąpiła, czy inny refluks.
Fajnie by było, jakby coś się wydarzyło w tym utworze ciekawego, ale powoli tracę nadzieję.
Jest to utwór co najwyżej poprawny, bardzo przewidywalny, bardzo sztampowy.
Powielający tak wiele kliszy eurowizyjnych. No nie, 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 fanem nie zostanę. To nie jest ich najlepszy wybór. Oczywiście, że mogli wybrać gorzej. Natomiast szczerze nie widzę, żeby ten utwór awansował. No, sorry. Jakby myślę, że to jest w końcu czas, że Serbia zostanie w półfinale. Ja na Eurowizję chyba, już pomijając fakt, że nie jadę na Eurowizję, ale na żadne wydarzenia eurowizyjne raczej flagi Serbii z szafy wyciągać nie będę. Szczerze, naprawdę. Serbowie mają jakieś odloty, odchyły i jak już chcieli zrobić jajo, to mogli wysłać ten zespół Drag Queens. Także, droga Serbio, nie tędy droga. Nie tędy droga.
Jestem drugi raz w tym sezonie w reakcjach, ponieważ no nie jestem już członkiem redakcji, jestem tak tutaj gościnnie i powiem wam, że w tym sezonie naprawdę podoba mi się bardzo dużo piosenek, zwłaszcza z pierwszej połowy sezonu. Mam już kilkanaście piosenek, których sobie regularnie słucham, z tych wybranych, nie licząc preselekcyjnych. I traf chciał, że jestem ten drugi raz przy kolejnej piosence, na której temat nie wiem, co powiedzieć. Dlatego, że jak coś jest bardzo złe i irytujące, to mam jakieś punkty zaczepienia, do których mogę się odnieść. Jak coś jest bardzo dobre i trafia do mnie, rezonuje ze mną, to mam punkty zaczepienia i wiem, o czym powiedzieć. Tak jak w zeszłorocznej Ramondzie też było spokojnie, ale moim zdaniem taki intymny klimat to było to, co broniło Ramondę. Tutaj mamy bardzo schematyczną, zawierającą wszystkie elementy typowej bałkańskiej ballady piosenkę, tylko problem jest taki, że jest ona już zrobiona tak od linijki i tak według jakiegoś schematu, że ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Jest to czyste, przezroczyste, nijakie, żadne, a to są najgorsze cechy, jakie może mieć piosenka na Eurowizji. Uważam, że absolutnie przepadnie. Jest to bardzo słaby wybór, bo nie ma nic gorszego niż wywoływanie obojętności, dlatego że, jak wiemy, na Eurowizji liczy się to, ile Ludzi kocha dany utwór, nawet jeżeli ma z drugiej strony bardzo dużo hejterów. Nawet jeżeli polaryzuje, to liczy się ta grupa, która jest w tym absolutnie zakochana. Nie widzę tutaj ani hejterów potencjalnych, ani osób zakochanych w tej piosence. Mija, przemija, była sobie Mila, straszna nuda, straszna nijakość, najgorsze rzeczy, jaką mogło... Ona się przed chwilą skończyła, ja jej już nie pamiętam. Serbio, jest to twój najgorszy, najnudniejszy, najbardziej nijaki wybór od lat.
No cóż, Serbia w ostatnich latach, w ostatnich dwóch latach tak naprawdę ledwo wchodziła do finału z dosyć średnimi piosenkami mimo wszystko, które się jakoś bardzo nie wyróżniły na scenie. I obawiam się, że w tym roku Serbii już nawet nie pomoże diaspora, ponieważ jest to znacznie gorszy utwór nawet niż ostatnie te dwa starty i nie wierzę w to, że kogoś może to na tyle oczarować, żeby oddał głos. W sensie pojedynczej jednostki tak, ale na tyle, żeby zdobyć punkty z jakiegoś państwa bez pomocy diaspory, myślę, że może być bardzo ciężko. Z tego, co widać w internecie, Serbowie są niezadowoleni z wyników preselekcji i obawiam się, że to wsparcie w tym roku będzie dużo mniejsze i czuję, że Serbii może się teraz noga podwinąć. Miejmy nadzieję, że w przyszłości da to jakieś zmiany do preselekcji, na przykład sposób punktacji, żeby punktacja nie była zamieniana z dużych liczb na małe, typu 12, 10, 8 w każdym rankingu, ponieważ no, to bardzo zaburza tak naprawdę skalę tych głosów, gdyż tak jak tutaj w przypadku Serbii, Princ był wyżej u jury i tak naprawdę to głównie jury go wybrało. I nie było to równomierne, pięcioosobowe jury nie było równomierne do wielu tysięcy ludzi, którzy oddali swoje głosy.
A co wy sądzicie o propozycji Serbii? Dajcie znać w komentarzach. I do następnego!